Wszystko pozbawione barw, każdy dźwięk ma dziś tęsknoty smak. Bardzo cicha noc. Znów zasypie wszystko śnieg, prócz pustki po kimś stał. Tutaj zawsze z nami był, a teraz nie ma go. Jakie morze dzielą nas, pustynia, czas czy mrok. Zapada w las, bardzo cicha noc.
Dla kogo żyć? Dla Boga! Wiem, wiem, nieszczęście, ale musicie wiedzieć, że stało się ono przed dniem radości.
Nie znajduje już się dla mnie tylko żal i ból.
Pochylił się jeszcze bardziej, przegarbił plecy, a gdy duże łzy potoczyły się po wymędzniałej twarzy.
O, popatrz, bawią się ludzie. Mówię ci, oni mają po co żyć.
Choinki, świeczki, bombki, promocja! I tam w mieście szczęście, a ty szczęście znajdziesz tu. Do zobaczenia, do jutra. Jutro odwiedzę cię.
Rzucił na stół książkę w grubych, wytartych, choć pozłacanych oprawach. Szewc patrzył obojętnym wzrokiem na ten podarunek. Drżącą ręką podchwycił książkę. Dawno już nic nie czytał. Otworzył ją i zaczął się wpatrywać w szeregi równych liter. Czytał. Początkowo szło mu to opornie, ale wkrótce tak się zaczytał, że zapomniał o wszystkim. Twarz zaczęła przybierać dziwny wyraz. Zaświecił lampkę, gdy mrok napełniać zaczął izbę i przy kopcącym jej płomyku głośno czytał. Niektóre zdania powtarzał głośno.
Przyszedł do swoich, a swoi go nie przyjęli. Czyńcie dla ludzi to, co chcielibyście, aby wam czynili. Miłujcie się wzajemnie. Miłujcie słowem, a nie językiem, ale uczynkami i prawdą.
Z piętra dolatywała wciąż muzyka, ale nie chciała zagłuszyć głosu serca. Serce biło tak, jakby miało pęknąć. Czuł, że coś się w nim dzieje, że w głębi jego duszy dokonuje się jakiś przewrót.
Panie, dopomóż mi.
Szepce zapomniane słowa modlitwy.
Panie, czy Ty doprawdy przyszedłeś na ten świat? Spójrz na mą nędzę. Czyś Ty uszczęśliwił ludzkość całą? Chryste, czemu nie przyjdziesz do mnie? Czemu nie zajrzysz, zajrzysz do mojej nędznej, wilgotnej nory? Chryste, czyś ty, czyś Ty tylko Bogiem burżujów, bogaczy, tych tam bawiących się i pijanych? Boże!
Zawsze pójdę tam, gdzie Ty, moją drogę znaczą ślady Twoich stóp. Przystanią moją jest najmniejszy nawet kąt, tylko domu Twym. W każdym krańcu świata będę szukać Cię. W każdym krańcu świata tam odnajdę Cię. W każdym krańcu świata będę szukać Cię. W każdym krańcu świata tam odnajdę Cię. Przy Tobie zawsze będę, po tchnieniach kres ostatnią myśl. Wśród wichrów i wśród burz, Ty jeden życia sens, nas nie rozdzieli nic. W każdym krańcu świata będę szukać Cię. W każdym krańcu świata tam odnajdę Cię. W każdym krańcu świata będę szukać Cię. W każdym krańcu świata tam odnajdę Cię. Tam odnajdę Cię.
Kto przyjmuje jednego z braci moich najmniejszych, mnie przyjmuje.
W duszy starca odezwały się jakieś wspomnienia dziwne. Należał kiedyś do tych, co się bawili, do tych, którzy nie znali nędzy. Ale czy kiedyś był szczęśliwy? Muzyka, którą słyszał, nie uszczęśliwiła go na długo. Za okna dolatywały głosy kolędowej melodii.
Kto przyjmuje jednego z braci moich najmniejszych, mnie przyjmuje. Kto chce być pierwszym, będzie ostatnim.
Szewc wyjrzał przez małe okno swojej izdebki. Na ulicy stały drżące z zimna i bose dziewczynki. Ochrypłym głosem śpiewały kolędę, wyciągając rękę po jałmużnę.
Grając skocznie dzieciąteczku na lirze.
Ratuj pani, na chleb. Na buty!
Czy to nie ma policji, żeby takich żebraków zbierała z ulicy? Czy tu nie ma policji? Co się tu dzieje?
Tu jest pełno żebraków i nikt się nimi nie interesuje.
Zabrać ich stąd! Wezwać policję!
Kto nie przyjął jednego z tych najmniejszych, mnie przyjmuje. Boże, czyś Ty doprawdy objawił swe prawdy ludziom?